Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Wiktoria Jaroniewska i witam was wszystkich ponownie na moim kanale. Zdaję sobie sprawę z tego, że wyglądam jak jakaś sexy nauczycielka, ale w dzisiejszym filmiku poodpowiadamy sobie na trochę hejtów z TikToka. Jak wiecie albo i nie wiecie, od jakiegoś czasu jestem tam bardzo aktywna, chociaż ostatnio się opuściłam przez to, że miałam dużo nauki, teraz byłam chora, w sumie to dalej jestem. Ale siedzenie w domu bez nagrania odcinka to jest dzień stracony. I od jakiegoś czasu tak sobie gromadziłam takie perełki, takie najlepsze hejty, jakie mogłam znaleźć pod moimi TikTokami. Może ja już nie będę przedłużała i zapraszam was wszystkich do oglądania. Pierwszy hejt brzmi: nowy rok, a ty wciąż żałosna. Został on napisany pod tym, kiedy dałam opis, że nowy rok, a na TikToku dalej tyle samo nienawiści i hejtu. Także tak, nowy rok, a ja dalej jestem żałosna. Masz może jakieś zaburzenia psychiczne twarzy? Wiesz co, z tego co zauważyłam i zauważyli moi znajomi, to ja mam chyba zaburzenia psychiczne całego ciała. Żeś się rozkraczyła jak rozjechana żaba na ulicy. X spacja D. W sumie to niezłe porównanie, lubię żaby. Ale specjalnie dla ciebie rozkraczę się tak jeszcze raz. <laughs> Chyba mi coś strzykło w kolanie. O, to jest ta od zniszczonego ryja i za małych ubrań. XD. Ejka, z tej strony ta od zniszczonego ryja i za małych ubrań. Z czystej ciekawości zajrzałam na profil osoby, która to napisała i moja trenerka zawsze dobrze mówiła, najpierw zaczynamy od rozliczania siebie, a później od oceniania i rozliczania innych. Także sorry baby, cieszę się naprawdę, że nie masz za małych ubrań i jesteś taka piękna, żeby mnie obrażać. Ktoś mi napisał, że wyglądam jak facet. No to odpisałam, że na pewno faceci mają taką budowę ciała jak ja. A zaś inna osoba napisała, grubi mają identyczną jak ty. Oh no, czy to oznacza, że jestem gruba? Pod jednym z TikToków napisałam, czy moja osoba i moje acting pasują bardziej do roli Violetty czy Ludmiły. Jakaś osoba napisała gwiazdy pornoli. W sumie jakbym odkryła trochę więcej ciałka, to może i bym się nadawała. Zwłaszcza w takich sexy okularkach. Wyglądasz jak facet! Dzięki za komplement. A tak szczerze to chciałabym być facetem, naprawdę. Uważam, że faceci mają w życiu łatwiej. Tak uważam, może zostawić kciuka w górę. Najwięcej hejtów od zawsze jest pod moim kombinezonem w paski. Jak ktoś napisał, jest i za mały kombinezon! Czy ja wiem, czy ten kombinezon jest za mały? Jak dla mnie bardzo dobrze leży. Wiktoria, ale jesteś w nim piękna i sexy. Siedzisz jak chłop. Jak już mówiłam, faceci mają w życiu łatwiej. Podobno wyglądam jak facet, więc no, mogę nawet tak siedzieć. Rozkraczasz się jak łatwa SU, jakiś trójkąt A. Niezłe porównanie, skarbie. Co ty robisz z tymi ustami XD?
W sumie to nic. Piosenki Tini. Nie wiem, jak mało móżdżek trzeba mieć, żeby tego słuchać. Insta i osoby, które słuchają piosenek Tini. Wszyscy mamy mały móżdżek. Uuu. Mocne miny XD. Ludzie na TikToku dzielą się na takich, którzy uwielbiają moją mimikę i takich, którzy ją nienawidzą i hejtują. Jak tu ludziom dogodzić, powiedzcie mi. Szczerze mówiąc, ja lubię się wczuwać w TikToki. O fuj, ale brzydki uśmiech, no sorry, bez obrazy, XD. Dokładnie, mój uśmiech przed założeniem aparatu był o wiele ładniejszy. Ale ty głupie miny robisz. O ty, Ula brzydula! Ej, w sumie, no dzisiejszy look nawet do niej pasuje. Umiem tańczyć lepiej od ciebie, bo ty tylko wygłupiasz się przed TikTokiem. Z chęcią zobaczyłem, jak tańczysz. Możesz dodać film i mnie oznaczyć. Miny jak srający kot na pustyni. Chyba nie wiesz, jak wygląda srający kot na pustyni. Tego co pamiętam, moja pierwsza trenerka tak mówiła i ta mina wygląda tak o. I właśnie dużo osób twierdzi, że za bardzo się wykrzywiam na tych TikTokach i za bardzo się wczuwam, więc nie mogę nagrywać, mając minę jak srający kot na pustyni. TikToki osób z miną srającego kota na pustyni wyglądają tak.
Pliki dawaj, pliki dawaj, pliki na plikach. Poruszamy się jak króle i to chyba widać. Z takimi jak my to można tylko świat zdobywać. To auto ma 5 miejsc, ale ono dwa trzyma.
Więc proszę cię, naucz się odróżniać minę srającego kota na pustyni od wczuwania się w TikToki. Na przestań się tak krzywić, bo to aż obleśne. Kurna, chyba powinnam przestać się tak krzywić, bo jakaś randomowa osoba z TikToka mi tak każe. Straszna jesteś z tymi minami. Zawsze powtarzam, że jestem potworem. Proszę, nie maluj się. Masz rację, może ja lepiej przestanę się malować. Ten komentarz był naprawdę bardzo ciekawy. To ty od Zeba XD. Kto pamięta Zeba, zostawia komentarz. W sumie jego pewnie dużo osób pamięta i zna. Ale kto pamięta mnie w roli głównej na jego odcinku, zostawia komentarz. Z żadnej strony nie przypominasz Violetty, więc przestań się kompromitować. Specjalnie na twoją prośbę będę dodawała jeszcze więcej acting z Violetty. Czemu w tym wieku bawisz się w Violettę? Nie wiedziałam, że żeby kogoś lubić, trzeba być w jakimś określonym wieku. I'm so sorry. A ten komentarz naprawdę bardzo mnie rozbawił. Nigdy się nie całowałaś, mogę pomóc. Wiecie co? Może ja zrobię casting na osobę, z którą przeżyję swój pierwszy pocałunek. Zgłaszajcie się w komentarzu. No i na dzisiaj to już tyle. W sumie powiem wam, że to nie były takie do końca typowe hejty, bo nie chciało mi się już takich szukać i nie chciałam też wstawiać takie z przekleństwami. Ale sami widzicie, że takie komentarze są niepotrzebne i są żałosne. Także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki i pa pa!